Jakiś czas temu zrobiłem wam topkę najlepszych horrorów na H B O Max, także dzisiaj zajmiemy się jedną z najpopularniejszych, jak nie najpopularniejszą platformą, czyli Netflixem. No i standardowo pamiętajcie, że wszystkie wybory, które tutaj padną, są moje, subiektywne. Jest to lista stworzona przeze mnie. Oczywiście nie widziałem wszystkich produkcji, ale akurat z Netflixa uwierzcie mi, że bardzo, bardzo dużo, także większość po prostu tam wertując to wiedziałem, że o, to faktycznie może się komuś spodobać, a to to raczej kompletnie nie. Także bez przedłużania, intro i zaczynamy. I też jeszcze pamiętajcie oczywiście, że jest rotacja, więc jeżeli oglądacie ten materiał, nie wiem, za kilka miesięcy, to może niektórych produkcji już nie być, więc będę po prostu te listy co tam, nie wiem, pół roku mniej więcej odświeżał. I też wam zrobię jeszcze Disneya, jeszcze Sky Showtime'a, bo akurat to już mam rozpisane na przykład, także no, teraz już intro i zaczynamy. Mam tutaj ściągę, bo tych tytułów wbrew pozorom trochę jest, u mnie około trzydziestu na liście. Ja wiem, że ludzie często mówią, że o, na tym Netflixie to nic nie ma, ale tak naprawdę trochę horrorów jest, tylko też prawda jest taka, iż większość to są starsze produkcje, a nie jakieś nowe czy ich oryginalne. Ale dobra, zaczynamy, słuchajcie, na pierwszy ogień Slenderman, naprawdę, naprawdę dobry, dobra, żartuję, to nie, jest tam, ale to akurat jest kaszana straszna. Tak na poważnie, jeżeli chodzi o pierwszy tytuł, to Apostoł i to jest akurat oryginalna produkcja Netflixa. Nie za dobrze ją pamiętam, więc po prostu skorzystam z opisu, ale jest to taki film niezły, który można odhaczyć. Nie trzeba, ale można, bo to też nie wszystkie produkcje są jakieś takie wow, super, ale jak już takie chociaż sześć na dziesięć, to uważam, że mogą na takiej liście się znaleźć. Mamy rocznik tysiąc dziewięćset piąty, no i jest taki prorok, słuchajcie, jak mówi opis, samozwańczy i tam jest jakaś, jakiś kult religijny, jakaś sekta, po prostu on jest przywódcą, no i porywa pewną kubitę i jej brat jedzie ją ratować na jakąś taką wyspę w zasadzie i tak naprawdę jakoś musi się tam wkraść w szyki tych ludzi i no zrobić swoje. I to jak mu się powiedzie, to musicie już <laughs> sami odkryć, oglądając właśnie Apostoła. A ja przechodzę już do kolejnych tytułów, a mamy tutaj, słuchajcie, Ciche Miejsce i są obie części. Jest gdzieś tam w dalszych planach trójka niby, ale na razie wyszły dwie, czyli A Quiet Place, produkcja Jima Krasińskiego, Jima, to mi się już z The Office tutaj przekręca od razu, bo tam był Jim, Johna Krasińskiego oczywiście, która opowiada o potworach z kosmosu tak naprawdę, ale to wysokobudżetowe, także nie bójcie się tego opisu, gdzie po prostu trzeba być bardzo cicho, bo jak będziesz hałasował, nawet chodząc po prostu gdzieś zwyczajnie po mieście, to może cię potwór zaatakować. Także mamy taki horror wymieszany z sci-fi i naprawdę fajnie ten koncept mm, ciszy po prostu jest tutaj ugrany, jest dużo napięcia, fajnie to działa i naprawdę sequel też daje radę, jest to bardzo, bardzo poprawnie zrobiona kontynuacja swoją drogą. Dalej, słuchajcie, Circle. To jest taki bardziej thriller psychologiczny może niż horror, ale jakieś tam elementy horrorowe też y, można odnaleźć.
No i mamy, słuchajcie, pięćdziesiąt osób, które jest uwięzione no właśnie w takim kręgu i tak naprawdę gdzieś tam po kolei różne osoby zaczynają ginąć i zaczyna się taka gierka psychologiczna, że po prostu trochę siłą dedukcji, trochę jakimś tam logicznym myśleniem, jakąś rozkminą muszą po prostu postarać się przeżyć i rozszyfrować, co i czemu się tutaj dzieje. I to znowuż jest taki koncept trochę właśnie a la sci-fi, trochę nie wiadomo czemu się tam znaleźli, czy to nie wiem, U F O ich porwało, czy tu rząd tak naprawdę może za tym wszystkim stoi, ale koncept jest bardzo ciekawy, to spoko, dynamicznie dosyć idzie do przodu. Jest to trochę niedopracowane i słuchajcie, brakuje na pewno reżysersko i ta psychologia mogła być głębsza, ale też musiałby być to wtedy, wydaje mi się, film po prostu dłuższy, a to jest taki dosyć standardowy, tam około godziny trzydzieści, może ciutkę więcej, bo już nie pamiętam dokładnie metraż. A natomiast naprawdę całkiem spoko zabawa. Dalej mamy, słuchajcie, drugi z tej listy, oryginał Netflixa i to już jest naprawdę całkiem dobry film. Ja go polecałem też w topce najlepszych, to chyba ze dwa lata temu. Czyj to dom, słuchajcie. I mamy tutaj parę młodych uchodźców, która próbuje od nowa ułożyć sobie życie w Anglii akurat. No i mamy oczywiście tutaj też coś paranormalnego, że raz, że przeżycia, to co się dzieje w ich kraju, jakieś takie tematy wojenne, właśnie konflikty, zamieniają się w nieco traumatyczne przeżycia, to wszystko się im zaczyna mieszać, właśnie ta przeszłość z traumami, z tym nowym miejscem, z tą nową lokacją, jeszcze z tym domem, w którym się znajdują, że po prostu to jest taki, bym powiedział, trochę horror a la społeczny, gdzie właśnie te wątki no, społeczne są ważne, ale to się przenika, słuchajcie, z takim trochę też dramatem tej rodziny, tych ludzi. No i właśnie w otoczce no, projektowania traum na zasadzie, ej, to jest trochę paranormalne. Warto obejrzeć, bo to jest taka głębsza produkcja niż taki typowy, przeciętny straszak. Jak na oryginał Netflixa to w ogóle, słuchajcie, szacun. Dalej, dzienna zmiana. To jest takie typowe rozrywkowe sześć na dziesięć. Mamy, słuchajcie, <laughs> głównego bohatera, który jest łowcą wampirów i ma on tydzień, aby zdobyć pieniądze na czesne dla córki, słuchajcie. No i tutaj opis mówi, że ciężka praca dosłownie wysysa z niego życie. Ja sobie tutaj w swoim komentarzu, w swojej notatce dopisałem jeszcze, że to jest taka typowa produkcja właśnie, na której idzie się pośmiać i tak naprawdę to mi tutaj wystarczyło. I ostatecznie pewnie dałbym temu filmowi pięć na dziesięć, ale z racji, że pojawia się Snoop Dogg i naprawdę dodaje trochę uroku, jest śmieszny, jest zabawny i ten film zyskuje, dzięki temu to, to postawiłem szósteczkę, więc tak czysto rozrywkowo taki horror komediowy a la wampiry, więc jeżeli coś takiego was interesuje, to całkiem niezły, ale mówię, bez jakiegoś polotu, porywu większego. Jedna teraz, słuchajcie, z moich ulubionych produkcji, tutaj też dwuczęściowa, a mianowicie Creep oraz Creep dwa, na polski to jest dziwak. To jest w konwencji found footage, to musicie wiedzieć, bo nie każdy lubi ten format, czyli oczywiście kręcimy z rąsi, jak ja to mówię.
No i mamy koncept, słuchajcie, gościa, który wydaje się może trochę niewinny na początku, ale jednak troszeczkę psychopatycznym typeczkiem z całą pewnością jest i w tej roli też Mark Duplass, on naprawdę idealnie pasuje do tej roli. No a taki krótki opis to jest, słuchajcie, Aaron, czyli jakiś tam bohater, który się pojawia w tym filmie, odpowiada na ogłoszenie o pracę umierającego Josepha. No i Joseph to jest ten nasz tytułowy creep dziwak, który właśnie mówi, że jest chory, tak napisał w ogłoszeniu i chce, żeby ktoś kręcił jego tam ostatnie, powiedzmy, dni życia. A tak naprawdę ma troszeczkę inne cele ukryte, gdzieś tam zamierzone, o których oczywiście wprost nie informuje i to wszystko tak zaczyna nabierać dziwnego obrotu, ten typ się dziwnie zachowuje, więc naprawdę, no jak tytuł mówi, to że creep jest to adekwatne, <laughs> także możecie z całą pewnością no, obejrzeć. I on mówi, że jego motywacją, żeby to kręcić, jest to materiał, który będzie dla jego nienarodzonego syna. To też jest tutaj istotne bardzo. No i druga część naprawdę trzyma też poziom, chociaż jedna z nich mi się ciutkę bardziej podobała, już teraz dokładnie nie pamiętam która, być może troszkę pierwsza, ale naprawdę całkiem, całkiem równe są, więc spoko. Dalsza produkcja, kolejna w zasadzie to taki, można powiedzieć już trochę klasyk horroru, ale ten klasyk z rzędu po dwutysięcznym, a mianowicie Egzorcyzmy Emily Rose, które mocno się mieszają z dramatem sądowym. I teraz nie każdemu się to spodoba, bo to jest film chyba nawet ponad dwie godziny trwający, czy około dwie godziny, w którym nie ma aż tak dużo horroru, ponieważ ten sam wątek opętania, on się dosyć szybko rozwiązuje, ponieważ opis tutaj jest taki, że po prostu jest dziewczyna, która jest opętana, ale ona ginie na skutek prawdopodobnie błędu księdza. Dlatego lwia część seansu dzieje się na sali sądowej. Ja osobiście akurat uwielbiam dramaty sądowe, więc połączenie horroru i takiej konwencji właśnie dramatycznej tutaj, że sąd, rozprawa, to dla mnie super rozrywka, ale dla tych, co nie lubią, to musicie zwrócić na to uwagę, że tak to tutaj działa. Natomiast jasne, ten horror też się pojawia, mamy trochę rozwiniętej tej historii mimo wszystko, mimo że tak, tak naprawdę szybko dochodzi do tego zgonu, to jednak jeszcze troszeczkę film to mieli i mieli. No i czy ten ksiądz ostatecznie zostanie winny, czy nie, to musicie się oczywiście dowiedzieć z filmu. No mówię dla tych, co nie znają, bo lwia część też moich odbiorców, mam wrażenie, ten horror dobrze kojarzy, ale w razie co można sobie właśnie go akurat na Netflixie powtórzyć obecnie. Dalej mamy, słuchajcie, tutaj chyba już trzecią oryginalną produkcję Netflixa pod tytułem Eli, czyli Laj od tyłu, jakbyśmy się temu przyjrzeli, to też nawet w zwiastunie, pamiętam, było wyszczególnione. I mamy tutaj tak, takiego głównego, młodego bardzo bohatera, chłopca, który cierpi na wyniszczającą chorobę. A, jedenaście lat ma tutaj, jest dokładnie też w opisie napisane i jedzie on wraz z rodzicami do odizolowanej kliniki, aby poddać się eksperymentalnej terapii. Więc jesteśmy w takim dosyć ciasnym, kameralnym klimacie. On jest zamknięty właśnie cały czas w tej klinice i gra tam też babeczka z obecności, więc to też jest taki fajny wyróżnik. No i słuchajcie, całkiem duży twist ma ten film na końcu. Dla niektórych to akurat będzie wadą, bo widziałem dużo sprzecznych opinii, dla niektórych zaletą. Mi osobiście ten twist całkiem się spodobał. Może on nie jest jakiś przełomowy i da się go domyślić, ale jeżeli lubicie właśnie te horrory czy te filmy, które no dają jakieś takie duże wow na końcu, to będzie jeden z nich i całkiem niezły. No tam parę jumpscarów, Coś, co nie jest jakimś wyczynem horrorowym oczywiście, tylko taka prosta metodyka straszenia, ale ponadto jeszcze coś innego sobą oferuje i właśnie to zakończenie może was przekonać. Ale no to mówię, jest to już bardzo subiektywne i musicie sami się przekonać. Kolejna produkcja to Escape Room, ale też uważajcie, bo jest ich kilka, natomiast chyba jest tylko ten na Netflixie. W każdym razie mi chodzi o Escape Room najlepsi z najlepszych. To jest chyba dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli tak naprawdę kontynuacja jednego z Escape Roomów, bo tam ze trzy czy cztery były. I ten, jak jest takim typowym, słuchajcie, rozrywkowym odmóżdżaczem, to przynajmniej dobrze się można na nim pobawić. Ma całkiem sporo tych pokoi z zagadkami, które nawet fajnie działają, więc spoko, bo poprzednie wszystkie, które były do czasu tejże części, czy tam po prostu tego Escape Rooma, to były, słuchajcie, tak ciężko strawne, że masakra. A ten naprawdę jest okej, zjadliwy, ale też traktujcie tylko i wyłącznie jako czystą rozrywkę i taką sześć na dziesięć ode mnie. Coś właśnie jak ta dzienna zmiana, o której wam powiedziałem. Także nic jakiegoś, słuchajcie, super angażującego, głębokiego, nic z tych rzeczy, postacie trochę kartony, wiadomo, o co chodzi. Kolejna rzecz, słuchajcie, to gra Geralda, czyli mamy już tutaj ekranizację Kinga. I to tak troszeczkę też thrillerowo, ale elementy horroru były i to jest bardzo specyficzna fabuła, ja zacytuję tutaj z opisu. Małżeństwo z wieloletnim stażem postanawia spędzić romantyczny weekend w domku na odludziu. Gdy decydują się dodać, dodać nieco pikanterii do swojego życia seksualnego, Gerald przykuwa kajdankami Jessie, czyli tę swoją babeczkę, do łóżka. No i słuchajcie, ich żar namiętności gaśnie, dlatego że mężczyzna dostaje ataku serca, on tam chyba na zawał po prostu padł, no i ona zostaje przywiązana do tego łóżka. No i w sumie można by pomyśleć, ej, koncept na dziesięć minut, short, kończy się film wtedy. No ale nie, bo wtedy się najciekawsze, słuchajcie, właśnie zaczyna. Uwięziona kobieta próbuje odnaleźć sposób, aby się oczywiście wydostać, ale to, co się tam dzieje dalej, to już są naprawdę dziwne i pojechane czasami rzeczy, więc koniecznie musicie zobaczyć, nie będę więcej zdradzał, ale jak na, znowuż w tym wypadku, jeżeli dobrze pamiętam oryginalną produkcję Netflixa, to, to naprawdę całkiem, całkiem się udało. Dobra, dalej mamy Amityville, ale remake. Słuchajcie, ten z dwa tysiące piątego z Ryanem Reynoldsem. Jako jeden z niewielu remake'ów w gatunku naprawdę działa, naprawdę się udał. No tutaj fabuła jest taka właśnie typowa, jak to na Amityville. Młode małżeństwo z trójką dzieci wprowadza się do domu, w którym dokonano wielokrotnego morderstwa. I to też była historia akurat inspirowana faktami. W tym wypadku rzeczywiście była tego typu historia. To nie jest tak mocno tutaj aż koloryzowane, wiadomo, jest to pod film robione, ale jest tutaj więcej faktów niż to, że rodzina się do domu wprowadza, także też fajny jakiś tam zawsze dodatek, ale wiadomo, do tego typu zdań raczej podchodzimy z dystansem, wiecie, o na faktach, inspirowany prawdziwymi wydarzeniami, to już gdzieś ta lampka się często zapala. Dobrze, dalej mamy, słuchajcie, trylogię Hostelu. To jest taki trochę torture porn, bardzo już teraz, żebym powiedział tak po amerykańsku, że sam nie zrozumiałem.
To jest film troszeczkę ala gorowy, troszeczkę właśnie pod tortury i nie jest to wysokich lotów, jest to też niskobudżetowa produkcja, ale ja ogólnie cał-, całkiem lubię całą trylogię, tylko że tak, jedynkę oceniłem na sześć, czyli taki niezły, ale dwójkę na przykład lubię trochę bardziej, dałem jej siódemkę, trójce za to dałem pięć, więc to już bym jakoś tam mocno nie polecał, ale no, sugeruję tutaj wam po prostu, nakreślam, że jest całość, jeżeli by ktoś chciał zobaczyć wszystkie trzy części właśnie, trójka akurat, mimo że najgorsza, to jak już się dwie obejrzy, to i warto, wydaje mi się, odhaczyć trójkę, także sygnalizuję, że jest. No i słuchajcie, to film, od którego dużo ludzi się odbije, ale jeżeli lubicie takie, a nie znacie jeszcze akurat, bo na pewno dużo ludzi też zna, no to jeżeli niskobudżetowe tortury nie są wam straszne, jesteście w stanie, słuchajcie, przez to przejść, to ma momenty, dla których warto to obejrzeć, ale tak jest dosyć biedny ten film ogólnie realizacyjnie, to musicie mieć też z tyłu głowy. Dalej mamy, słuchajcie, jeden z moich ulubionych found footage znowu tym razem, tak jak Creep, jako w piekle, tak i na ziemi. Jakiś czas temu też robiłem recenzję. Większość z tego, co tutaj mówię, są recenzje, więc jak ktoś jest zainteresowany szerszą opinią, to zapraszam oczywiście. No i mamy, słuchajcie, paryskie katakumby, gdzie tam jakaś bodajże para czy babeczka archeologów po prostu wchodzą, żeby coś odkryć i tam zaczynają się różne krzaki, różne dziwne wizje, słuchajcie, pod tymi właśnie, pod tym miastem dziać. Po prostu ci ludzie nie za bardzo wiedzą, o co chodzi, czy popadają w paranoję, czy po prostu próbują coś odkryć, to, to jest aż tak silne i przerażające i duże, że po prostu dlatego coś e, się dzieje takiego tutaj dziwnego właśnie i no, nie dość, że będą jakoś tę fabułę do przodu popychali, to też trochę swoich tutaj, słuchajcie, takich smaczków z przeszłości. Ja bym powiedział, że ten film je troszeczkę reinterpretuje i w takim horrorowym stylu pokazuje, więc to też jest fajne. Naprawdę warto obejrzeć, nawet jeżeli nie trawicie za bardzo found footage, to ta produkcja jest godna uwagi, uważam, warto jej dać szansę. No i tak jak mówiłem, też jeden z moich ulubionych akurat tutaj horrorków ogólnie, ale found footage głównie. Dalej, słuchajcie, Jeździec bez głowy, czyli klasyk Tima Burtona, oczywiście z Deppem, który też jakiś czas temu omawiałem. On mnie bardzo urzeka na przykład stylistycznie i fabuła tutaj dla mnie była ciutkę drugoplanowa. Faktycznie jakieś morderstwa są i nasz tutaj młody John Depp musi odkryć, kto za tym stoi, a mówi się właśnie, domniema się, tak jak już wspomniałem, że prawdopodobnie stoi za tym właśnie ten jeździec bez głowy, jakiś gościu, który sobie, wiecie, popyla na koniu i nie ma łba, o co kaman. No i tak naprawdę ta historia się w ten sposób toczy, że te zagadki są tutaj, czy ta zagadka jest rozszyfrowywana przez naszego głównego bohatera i różne poszlaki musi odkrywać. No i bardzo taki gęsty, słuchajcie, klimacik, tam bardzo dużo rzeczy zostało wbudowane w ogóle, cały prawie że plan na potrzeby tego filmu, więc naprawdę, no Burton w tej kwestii zawsze robi kapitalną robotę, a to klasyk taki, który każdy kojarzy, to nie będę tutaj się długo rozpowiadał. I ten nasz główny bohater jest policjantem, to też warto dodać, stąd też ma uprawnienia, żeby sobie taką zagadkę rozszyfrowywać. Dalej mamy coś, słuchajcie, Na odskocznie być może, ponieważ polski horror, a w zasadzie to bardziej taka czarna komedia, ale wampiry mamy, więc jak najbardziej motyw horrorowy mimo wszystko. Do małej wsi na Mazurach wprowadza się rodzina Makarewiczów. Wraz z ich przybyciem w niewyjaśnionych okolicznościach zaczynają ginąć ludzie. I też to jest naprawdę całkiem niezły film. Wiem, że dużo ludzi go w ogóle bardzo lubi, na przykład znacznie bardziej niż ja. Kołysanka jest na pewno filmem specyficznym, bo my bardzo mało mamy tego typu produkcji, które chociażby zahaczają o horror, w tym wypadku w formacie komediowym, więc nie będziemy tutaj za bardzo mogli się strachu najeść, ale tak czy siak warto obejrzeć. Mamy naprawdę dobre stylizacje, dobre kreacje, słuchajcie, i aktorskie, jeżeli chodzi o właśnie charakteryzację w ogóle, tak, kostiumy, make-up, to tutaj dużo rzeczy funkcjonowało i ta fabuła, no, jest odczuwalna, że to nie jest na kolanie napisane, więc też spoko. Nie jest to jakiś film wybitny znowu, ale jak najbardziej warto, wydaje mi się, go znać. Dalej mamy, słuchajcie, Kronikę Opętania, czyli klasyk też taki po dwutysięcznym typowy, tam już nawet dwa tysiące dwunasty, więc to już dużo po dwutysięcznym, ale jednak i motyw Dybuka, też mamy, słuchajcie, taką polską wstawkę w tym filmie, zresztą ze dwie, nawet nie tylko jedną. No i to po prostu taka, powiedziałbym, że klasyczna historia o opętaniu, ale całkiem dobrze zrobiona. Może nie jest to poziom obecności, która też jest odgrzewanym kotletem, ale jednak bardzo dobrym, bardzo dobrze zrealizowanym. Tutaj może półkę niżej, ale ja naprawdę całkiem, całkiem lubię ten film. Warto go, wydaje mi się, mieć w swojej biblioteczce, nadrobić. Dalej mamy, słuchajcie, Noc Oczyszczenia, pierwszą, dwa tysiące trzynasty. Tutaj też trochę bardziej thrillerowo niż horrorowo, ale jednak pasuje do topki naszej. Plus trzecia część jest. To z kolei na przykład na skyshowtime są jeszcze też jakieś części. To tak porozbijane jest, więc akurat nie ma całej serii, ale osobiście wam powiem szczerze, że wolę bardziej drugą część od pierwszej. I trzecią od pierwszej też bardziej wolę, ale żeby zacząć tę serię, no to trzeba od początku, więc tą z dwa tysiące trzynastego jedynkę też jak najbardziej warto obejrzeć. Koncept jest taki, że po prostu całe miasto, słuchajcie, cały kraj prowadzi no właśnie czystkę, noc oczyszczenia, gdzie przez dwanaście godzin, przez całą noc wszystkie zbrodnie są legalne, można tam się mordować i tak dalej. No, nie można jakichś tam konkretnych broni używać cięższego kalibru, na przykład, że nie wiem, czołgiem wjedziesz i zbombardujesz, ale generalnie dużo można, więc taki motyw czystki tutaj mamy, typowy. No, typowy, nietypowy, bo koncept jednak całkiem się wyróżnia. Dalej, słuchajcie, mamy znowuż troszeczkę taki koncept horrorowo-komediowy, a mianowicie opiekunka. No i mamy tutaj, słuchajcie, młodego chłopca szpiegującego swoją opiekunkę, który właśnie odkrywa, że ona należy do satanistycznej sekty. No i ciekawe rzeczy będą się między nimi działy, ale też troszeczkę tak prześmiewczo, ale i brutalnie potrafi być w tym filmie. I tutaj obie części polecam, bo obie są właśnie oryginałem Netflixa znowuż, więc kolejna produkcja, która widzicie, no jest od nich i niektóre jednak działają jakoś, także to też całkiem spoko dla zabawy. Dalej mamy znowuż, słuchajcie, polską propozycję, Ostatnią Wieczerzę, czyli tutaj horror Bartka Kowalskiego. Mamy taki, słuchajcie, P R L-owski klasztor i przybywa tam pewien policjant, który się podaje za duchownego, żeby zrobić takie małe śledztwo w tym właśnie klasztorze.
I nie będę zdradzał, co się dzieje, ale słuchajcie, bardzo duży, duży efekt wywołał, czy po prostu duże wrażenie no, wywarło na mnie to, co się dzieje w zakończeniu w kwestii efektów praktycznych, w kwestii kostiumu, naprawdę wow. No i też taki, słuchajcie, duży, duży ten wątek się wydaje, tak w finale, jak to wszystko już tam eskaluje, to, to się wydaje takie naprawdę na skalę światową, ja bym powiedział. Warto obejrzeć, całkiem niezły klimat, może bez rewelacji, ale naprawdę, kurde, fajnie mieć polskie horrory i to jeszcze takie, które działają, a wi- wiadomo, że jest ich bardzo mało, więc jak najbardziej ja tutaj od siebie polecam. Mamy też to potem tylko jako ciekawostkę, dosłownie piątek trzynastego, ale dwa tysiące dziewiąty, czyli tę wersję remake'ową, po prostu piątek każdy zna chyba, no kultowy slasher, nie będę się rozpowiadał. Dalej, słuchajcie, Przypadek trzydzieści dziewięć, jeden też z całkiem fajniejszych horrorów. Pracownica socjalna stara się pomóc jednej ze swoich podopiecznych. Dziewczynka jednak nie jest tym, za kogo się podaje. I tam jest taka kultowa scena też z piekarnikiem właśnie. Ten, kto oglądał, to wie, o co chodzi, kto nie, no to warto obejrzeć, ponieważ mamy taką trochę demoniczną, słuchajcie, tutaj dziewczynkę i wątek paranormalny, który będzie krzyżował plany tej naszej pracownicy właśnie socjalnej. Tam też gra Bradley Cooper w ogóle. Dalej, słuchajcie, Split, czyli oczywiście w roli głównej McAvoy, tam dwadzieścia kilka osobowości w reżyserii Shyamalan. Nierówny reżyser zresztą bardzo, ale tutaj akurat uważam, że Split naprawdę całkiem spoko. No i mamy właśnie mężczyznę o mnogiej osobowości, który porywa trzynastolatki i w tym mamy bohaterkę graną przez Anię Taylor-Joy. Ja ją bardzo lubię, też to wielokrotnie podkreślałem. Okazuje się, że jedna z jaźni zaczyna dominować nad innymi. Warto to obejrzeć. Ten film też jest na skyshowtime, to tak z ciekawostek, bo będę tę listę następną właśnie wrzucał ze Sky'a, to, to niektóre produkcje się dublują i też z H B O Maxem się dublują niektóre. Mianowicie właśnie kolejna, a jest to The Blair Witch Project, o którym już mówiłem. No, kultowy klasyk found footage, czyli tak samo jak był na H B O Max, tak samo też jest tutaj na Netflixie, także już tu nie będę drugi raz powtarzał. Po prostu trip po lesie, słuchajcie, i z rąsi kręcimy, tak? Słuchajcie, kolejna produkcja oryginalna Netflixa właśnie. Wybieraj albo umieraj. Myślę, że film, który trochę podzielił i jeszcze podzieli pewnie, ale mi się całkiem spodobał. Mamy, słuchajcie, w rolach głównych tutaj dwójkę młodych bohaterów, młodych aktorów. Dwójka przyjaciół skuszonych okazją zgarnięcia nieodebranej nagrody pieniężnej restartuje tajemniczą grę wideo z lat osiemdziesiątych i wkracza w surrealistyczny świat grozy. To jest całkiem ciekawy koncept, ponieważ właśnie trochę taki retro klimat mieszający świat rzeczywisty i właśnie z jakąś oldschoolową gierką. I to się nakłada na siebie i przenika i bohaterowie próbują rozwikłać, słuchajcie, zagadkę. Czyli taki trochę ala gamingowy vibe, ale mówię, totalnie retro, więc to naprawdę całkiem spoko wyszło i o dziwo, naprawdę i się nie nudziłem i to trzymało jakieś tempo, była fajna narracja, całkiem dobra zabawa, w finale też jeszcze to eskalowało, więc generalnie, kurde, dużo tutaj według mnie się akurat udało.
Tutaj tylko zasygnalizuję, ale filmu nie polecam, że jest tam Zakonnica, czyli The Nun. Mówię o tym dlatego, że w tym roku już za kilka miesięcy pojawi się druga część Zakonnicy, więc jak ktoś chce nadrobić jedynkę przed seansem dwójki, to tam znajdziecie. I tutaj już kończę, jeszcze trzy tytuły mamy. Zbaw nas ode złego, czyli horror kryminalny, który też omawiałem, jeden z fajniejszych w gatunku. Mamy motyw opętania połączony właśnie z taką zagadką kryminalistyczną, bo tam policja się po prostu w to śledztwo całe miesza. Tutaj mamy coś, co naprawdę jest takim wyróżnikiem na tej liście. To chyba nie był oryginał Netflixa, ale jest to, słuchajcie, norweski horror komediowy. Znaczy, to też wpada w mocno, nawet momentami w thriller, ale potrafi mieć takie elementy już gorowe, więc tam też elementy horroru jak najbardziej. I tutaj mamy, słuchajcie, parę, która chce zakończyć swoje nieudane małżeństwo, mordując siebie nawzajem. <laughs> Tak, tak, dokładnie taka jest y, fabuła tego filmu. Oni wyjeżdżają do takiej chatki na odludzie, żeby właśnie tam tego dokonać, żeby to skonfrontować. I wiecie, kto pierwszy padnie, coś na tej zasadzie. No, by zrealizować właśnie swój plan, ale stają w obliczu jeszcze większego zagrożenia, czyli jadą czegoś dokonać, się okazuje, że coś tam już jakiegoś na nich czyha i muszą się z czymś innym jeszcze przy okazji mierzyć, czymś jeszcze większym, więc słuchajcie, beka tam potrafi być nieziemska. Naprawdę, niektóre dialogi, niektóre inscenizacje, niektóre sceny to ojej, mocno się śmiałem, ale nie chcę zdradzać tutaj niczego. Sami odkryjcie, słuchajcie, te karty, bo były całkiem fajne, przyjemne rozdanie. Ewentualnie zapraszam na moją recenzję jeszcze. No i ostatnia rzecz, która również się znajduje na H B O Maxie, więc już tutaj tylko tytuł rzucam: Zombieland, czyli kultowy horror komediowy właśnie o zombiakach. Pokazywałem też w tej topce H B O Maxa właśnie, że mam akurat na Blu-rayu, tak z ciekawostek zupełnie. Tak więc możecie, możecie sobie nadrobić. Oczywiście Zombieland ma też dwie części, ale tutaj tej drugiej nie ma, tej nowej, na, na Maxie też nie ma i na Sky Showtime też nie ma, nie wiem gdzie obecnie jest. No więc słuchajcie, trochę tych tytułów było, wiem, że niektóre doskonale znacie, ale to mówię, czasami ludzie sobie lubią powtórzyć po prostu i tak dalej, więc jeżeli znacie jeszcze jakieś horrory, które obecnie znajdują się na Netflixie, a nie pojawiły się na mojej liście i uważacie, że są godne uwagi, oczywiście napiszcie w komentarzach swoje własne propozycje. Niech tu będzie większy zbiór, chociaż tam naprawdę jest też dużo śmietników, takich typowych, ja bym to nazwał, słuchajcie, no gar-, Garbage Productions, to nie? Ma-, masa takiego kiczu i tandety, także musicie mieć na uwadze to. Ja się tutaj starałem przekopać przez to i naprawdę dać wam coś, co się da, kurde, oglądać. Nie mówię, że to wszystkie są super porywające produkcje, ale chociaż niezłe. No i niektóre naprawdę całkiem dobre. No i to chyba tyle, słuchajcie, kto dotrwał do końca, nie macie nic do dodania, możecie zostawić dzisiaj hashtag po prostu Netflix, to będzie taka tutaj, no, pasuje nam do, do tej topki, akurat z racji, że ta platforma, więc tak to sobie możemy zostawić. No i co? Za około, słuchajcie, dwa tygodnie mniej więcej, bo tak staram, czy będę się starał co dwa tygodnie te topki wrzucać z różnych streamingów, wam zrobię właśnie Sky Showtime'a, bo już od H B O Maxa też tam minęło pewnie na oko dwa tygodnie, także co jakiś czas będę robił topki i później gdzieś tam powiedzmy, że co pół roku będę je odświeżał. Także ode mnie to tyle, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych, mam nadzieję, że pomogłem w wyborze i cześć!